Witam Was, drodzy uczniowie, na kolejnej lekcji zdalnej. Jak widzicie, ja znów jestem u nas w szkole. Jak już Wam mówiłem na lekcjach na żywo, ta szkoła niestety bez Was jest bardzo smutna, dlatego mam nadzieję, że jak najszybciej zobaczymy się tutaj na żywo. A póki co zapraszam Was do e, ćwiczenia ze mną podczas lekcji w domu. Pamiętajcie, że możecie sobie przejść w czasie tej lekcji, nie musicie stać przed komputerem czy tam przy biurku, przejść sobie gdzieś, gdzie macie więcej miejsca. Dzisiaj żaden dodatkowy sprzęt nie będzie potrzebny, jedynie jakieś miękkie podłoże, wystarczy dywan albo jakaś e, taka mata może do ćwiczeń, jeśli będziecie mieli, bo kilka ćwiczeń będzie w pozycji niskiej. I zrobimy sobie dzisiaj lekcję według e, dotychczasowego schematu, czyli robimy sobie rozgrzewkę, potem pięć różnych ćwiczeń wykonywanych jedno po drugim, przerwa, znów te ćwiczenia robimy i na koniec chwilka rozciągania. Zaproście kogoś, brata, siostrę, mamę, tatę, kogoś, kogokolwiek, kto będzie miał ochotę z Wami trochę poćwiczyć i ćwiczcie razem. Albo włączcie sobie jakąś muzykę do tych ćwiczeń, zawsze przy muzyce, przy muzyce albo z kimś ćwiczy się lepiej. I jak zawsze dajcie po prostu z siebie wszystko. Zaczynamy od rozgrzewki. Na początek bioderka, na boki sobie bimbamy bioderkami. Ciach, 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 ciach. Róbcie razem ze mną, po prostu już nie będę liczył powtórzeń, zawsze mniej więcej robię tak między osiem a dwanaście, przód, tył. Teraz biodra są bardzo ważne i warto je na początku dobrze rozgrzać. I kręcimy sobie w jedną stronę. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i w drugą stronę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i głowę do przodu i do tyłu. Rozgrzejemy sobie w ten sposób szyję. Robimy te ruchy powoli i tak dociągamy. I skręcamy sobie głowę raz na jedną stronę, raz na drugą. Teraz zrobimy skłony na boki. Świetnie. I kółeczko. I ciągniemy za sobą głowę w jedną stronę. Ciągniemy w drugą stronę. Świetne. A teraz zaczniemy sobie biec. Biegniemy sobie po prostu w miejscu. Biegniemy. Hop, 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 hop. Cały czas biegnąc obracamy się. Cia. Kółeczko w jedną stronę. Cia. Kółeczko w drugą stronę. Świetnie. Cały czas biegniemy, ale teraz troszkę wyżej kolana sobie podnosimy. Przez chwilę będziemy biec wysoko podnosząc kolana. Hop, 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 hop.
Hop, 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 hop. Ob-, obniżamy kolana, ale cały czas biegniemy. Teraz zrobimy e, tak zwane skipce, czyli będziemy piętami próbowali uderzać o pośladki. Ciach, ciach, ciach. Biegniemy sobie. Hop, hop, hop. Hop. I możemy się obrócić znów w czasie tego biegu w jedną stronę, w drugą stronę. Super. I dość. Myślę, że wystarczy. Nogi w miarę szeroko i skręcamy się raz na jedną stronę, raz na drugą. Nogi przytwierdzone do podłoża. Się mocno skręcamy, a głowa za każdym razem skręca się za tą ręką, która wędruje do tyłu. I hop, i hop, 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 hop. Ok. I krążenie ramion do przodu. Pięć razy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz zrobimy to samo, ale w trakcie krążeń będziemy też unosić na zmianę kolana. Zobaczcie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy teraz zrobimy, żeby każda noga tyle samo razy pracowała. I to samo pokażemy bokiem, tylko krążymy sobie ramionami do tyłu i nadal unosimy kolana. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mam nadzieję, że Wam się udało. Teraz wyciągamy się mocno w górę, robimy skłon w bok, naciągamy cały bok naszego ciała, chwilkę zatrzymać. W górę znów naciągamy drugi bok. Mocno, mocno, mocno ciągniemy. Świetnie. Teraz do tyłu troszkę się odginamy i robimy skłon do przodu i powtórzymy sobie dziesięć razy skłon do przodu. Hop. Jedziemy. Jeden, góra, dwa, ciach, trzy, hop, cztery, hop, pięć, hop, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pamiętajcie, że możecie robić szybciej albo wolniej. Możecie sobie zawsze ten filmik mm, zatrzymać. Teraz jeszcze troszkę cały tułów rozgrzejemy. Zobaczcie, ręce są uniesione i próbujemy zrobić takie wielkie koło całym właściwie naszym ciałem. Ręce teraz podążają do dołu, w górę, dwa takie okrążenia w jedną stronę i dwa razy zrobimy sobie hop, hop i w drugą stronę. Ok, i dziesięć pajacyków, ćwiczenie, które dobrze znacie, bo często je robimy. Zaczynamy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i pięć przysiadów. Staramy się mieć proste plecy, jak najniżej zejść biodrami do pięt. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Świetnie. I zrobimy sobie jeszcze sześć wykroków. Przypomnę, o co chodzi. Stoimy sobie z rękoma na biodrach. Teraz zrobimy krok jedną nogą. Nie musi to być długi krok. Teraz skupiamy się na tym, żeby tylna noga kolanem schodziła w dół. Hop. Jak dotkniemy podłogi, to odpychamy się i wracamy do pozycji wyjściowej. I spróbujemy zrobić sześć razy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Świetnie. Słuchajcie, ja już się rozgrzałem. Myślę, że Wy też, a jeśli nie, to możecie sobie któreś ćwiczenie zrobić e, jeszcze raz. Ja już przejdę do tego głównego zadania na dzisiaj. Jak już mówiłem, mamy pięć ćwiczeń. Po kolei będziemy sobie teraz wszystkie wykonywać. E, słuchajcie, pierwsze ćwiczenie. Zakładamy sobie ręce za głowę. Nie muszą się połączyć tutaj. Ważne, żeby były chociaż przy głowie, ale łokcie nie mogą być z przodu, tylko po bokach. I teraz będziemy próbowali dwadzieścia razy wykonać taki ruch. Unoszę sobie jedno kolano i skręcając się, staram się dotknąć przeciwległym łokciem do tego kolana. Ciach, ciach. Zanim zaczniemy, spróbujcie sobie to przećwiczyć, żebyście wiedzieli e, dokładnie, jak e, to zrobić, bo koordynacyjnie nie jest to takie łatwe. No i jak już zrobimy jednym łokciem, to staramy się zrobić drugim. Słuchajcie, chodzi tutaj o to, żeby za bardzo się nie pochylać, bo mógłbym to zrobić też w ten sposób, gdzie się bardzo pochylę, a nisko unosę, uniosę nogę, a nam chodzi o to, żeby wysoko unieść nogę, ale za bardzo się nie pochylać. Troszeczkę możemy się pochylić, tylko że, hop, zobaczcie, jestem prawie że prosty, tak? Prawie że proste ciało mam. Pokażę jeszcze bokiem. Hop, hop. Ok, staramy się nie pochylać, tylko mieć proste ciało i wysoko unosić e, kolana. Mogą jakieś dziwne dźwięki do Was dobiegać. To z dołu ze świetlicy, bo jest tam teraz jakiś remont robiony, także to nie jest burczenie z mojego brzucha, tylko odgłosy remontu. Dobra, zaczynamy pierwsze ćwiczonko, dwadzieścia aż razy zrobimy. Uwaga, jedziemy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Świetnie. Drugie ćwiczenie.
W drugim ćwiczeniu, słuchajcie, chodzi tylko i wyłącznie o przeskakiwanie. Jedna noga wychodzi do przodu, druga zostaje z tyłu. I teraz przeskokiem zamieniam jedną nogę z drugą. I tyle. Znów dwadzieścia razy. Zaczynamy. Ręce mogą być na biodrach albo luźno. Proszę bardzo. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. To są dwa ćwiczenia, które robimy w pozycji wysokiej. A teraz ja sobie wykorzystam tutaj naszą szkolną matę i zrobimy sobie trzy ćwiczenia w pozycji niskiej. Spójrzcie. Pierwsze ćwiczonko. Tak chyba będzie ok. Zrobimy sobie brzuszki, tak zwane brzuszki, a dokładniej to skłony tułowia. Zobaczcie, tak jak na lekcjach. Nie wiem, czy mnie tam sięga ta kamera, czy nie sięga. Spróbuję kamerę zdjąć. Zrobimy sobie to w takiej pozycji. O. Dobra. Słuchajcie. Spójrzcie. Łączymy sobie podeszwy. Łączymy sobie podeszwy. Kolana są szeroko. Kładziemy się na plecy i poprzez taki mocny zamach rękoma próbujemy się podnieść. Zobaczcie. Hop! I jedziemy dziesięć razy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie. I e, kolejne ćwiczonko. Teraz zrobimy sobie dwa ćwiczenia w podporach. Pierwsze ćwiczenie, ja je nazywam zegar. Będzie polegało na tym, że sobie wykonujemy klęk podparty. Zobaczcie, mam wysoko uniesione biodra, proste ręce, nogi są e, zgięte i brzuch mam nad matą. I zadanie będzie polegało teraz na tym, żeby dziesięć razy wykonać ćwiczenie polegające na tym, że jedną rękę wyprostowaną odkręcam daleko w bok i staram się całym moim ciałem skręcić w kierunku sufitu i moja głowa patrzy cały czas, moje oczy są skierowane cały czas na tą rękę, która odchodzi do tyłu. I za chwilę to samo zrobię na drugą stronę. I zrobimy sobie dziesięć razy to ćwiczenie. Zaczynamy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kto chce, słuchajcie, może to samo ćwiczenie spróbować zrobić sobie z podniesionymi kolanami w pełnym podporze przodem. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Jeden, dwa, trzy, cztery. Ok. Jeśli Wam wygodniej, to zróbcie sobie z kolanami podniesionymi. Mnie jest wygodniej z podniesionymi, ale trzeba użyć do tego troszkę więcej siły. I ostatnie ćwiczenie. Teraz już wszyscy będziemy musieli zrobić ten podpór przodem, czyli podeprzeć się na rękach. I będzie ono polegało na tym, że kolana będę starał się przyciągnąć jak najwyżej do brzucha, najlepiej do klatki piersiowej i jeszcze dodatkowo nogę troszeczkę skręcić. Zobaczcie. Najpierw pokażę, potem sobie zrobimy podpór i podnoszę nogę jak najwyżej i dodatkowo jeszcze ją troszeczkę skręcam. Jeden, dwa, dziesięć razy zrobiłem. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I to wszystko. Słuchajcie, pięć ćwiczeń zrobionych. Ja się troszkę zmęczyłem. Jeśli nie, nie gadałbym i nie robił żadnych przerw, to zmęczyłbym się jeszcze bardziej. Także jak teraz zrobicie sobie trzy minutki przerwy i jeszcze raz włączycie wszystkie ćwiczenia, to na pewno bardzo dobrze się dzięki temu poczujecie. Gdy już skończycie tą drugą rundę, ci, którzy chcą, mogą zrobić sobie trzecią, ale obowiązkowe są dwie. Przejdziemy sobie do kilku ćwiczeń rozciągających. Zrobimy sobie teraz takie e, trudne ćwiczenia, ale takie, które już robiliśmy na lekcjach, więc może mm, się uda. E, słuchajcie, trzeba sobie uklęknąć, jedną nogę wystawić do przodu i teraz próbujemy złapać sobie stopę tylnej nogi. Jeśli będzie to dla Was trudne, to tak jak na lekcjach zawsze można się podeprzeć ręką, tak? A jeśli nie musicie, to może być, mogą być plecy proste. Teraz przyciągam tą piętę mocno i wychylam się troszeczkę do przodu, żeby rozciągać przednią część uda. Świetnie. Liczymy sobie gdzieś tam do dziesięciu, już pewnie z pięć było, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odstawiamy tą nogę i teraz przednia noga idzie do wyprostu. Zobaczcie, przednia noga jest wyprostowana i staram się teraz podeprzeć, tak żeby zrobić skłon. I znów liczę do dziesięciu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz najtrudniejsze, zobaczcie, przednią nogę muszę zgiąć, przyciągnąć do siebie i założyć na tą nogę, która klęczy.
Teraz dopiero siadam na swojej pięcie i kładę się na swoich nogach. Jak już się położę, to rękoma wędruję do przodu, ale nie odrywam pupy od pięty. I jak już dojdę do przodu, poczuję, że kręgosłup się rozciąga, to liczymy sobie do dziesięciu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Słuchajcie, jest to świetne ćwiczenie na ból kręgosłupa. Najczęściej ból kręgosłupa wychodzi nam z kości krzyżowej, która się blokuje, a to jest takie ćwiczenie odblokowujące tą kość krzyżową. I robimy to samo na drugą stronę. Wszystkie trzy ćwiczenia. Podparcie z przodu, próbujemy chwycić stopę tylnej nogi i dociągnąć do pośladka. Teraz wychylamy się do przodu i liczymy sobie do dziesięciu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odstawiamy przednia noga na pół prostu i robimy skłon. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I najtrudniejszy element naszego zestawu. Podnosimy sobie przednią nogę, przechodzimy nią w bok. Teraz ją kładziemy na dół i zakładamy na tą nogę, która klęczy. Ok, siadamy sobie na pięcie, opieramy się o udo i maszerujemy rękoma do przodu. Jak już wyjdziemy wystarczająco daleko i poczujemy rozciąganie tu w plecach, to liczymy do dziesięciu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeśli się uda, powolutku wstajemy i kończymy. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że daliście z siebie wszystko, bo to jest bardzo ważne. I tak jak ostatnio gdzieś tam mówiłem, spróbujcie sobie te nasze lekcje robić zawsze gdzieś po południu, po obiedzie, niekoniecznie w ciągu wszystkich innych lekcji, żeby za długo przed tym komputerem nie siedzieć. Także jak jest nasza lekcja, a macie filmik do zrobienia, to na tej naszej lekcji sobie wstajecie, idziecie się przewietrzyć, jeśli się da, jak nie, to chociaż otworzyć okno, zrobić kilka skłonów, przysiadów, odpocząć od komputera, a lekcję wideo odrobić sobie po południu. Dziękuję bardzo i mam nadzieję do zobaczenia jak najszybciej.